Do Afganistanu wyjechała szósta zmiana polskiego kontyngentu. Weszło w jej skład tysiąc dwieście żołnierzy z dwudziestej pierwszej Brygady Strzelców Podhalańskich. Uroczystość ich pożegnania odbyła się w jednostce przy ulicy Langiewicza. Wzięli w niej udział przedstawiciele Ministerstwa Obrony, Sztabu Generalnego, władz województwa, zaproszeni goście i rodziny.
dwudziesta pierwsza Brygada stanowi trzon całego kontyngentu wyjeżdżającego do Afganistanu. Wystawiliśmy tutaj dowództwo, sztab i dwie grupy zadaniowe, czyli zgrupowanie bojowe Alfa, które opiera się na polsko-ukraińskim Batalionie Sił Pokojowych, i zgrupowanie Beta, Bravo, przepraszam, które opiera się na pierwszym Batalionie Strzelców Podhalańskich z Rzeszowa. Przygotowania, można powiedzieć, do misji rozpoczęły się już prawie rok temu. Była to pierwsza faza, planowanie, która następnie przerodziła się już w szkolenie przygotowania praktyczne kontyngentu. Opieraliśmy się tu głównie o poligon na Nowej Dębie i Lipie. Cały cykl przygotowań zakończył się ćwiczeniem Bagram, które odbyło się w połowie września tego roku. W tej chwili weszliśmy w ostatnią fazę, czyli przegrupowanie w rejon misji.